Witam wszystkich serdecznie. Jakiś czas temu mieliśmy okazję obejrzeć trailer do Monster Hunter Wilds. I najwyraźniej gra zrobiła takie pozytywne wrażenie, że część moich znajomych, która nigdy nie sięgała po Monster Huntera, zaczęła się zastanawiać, czy warto po niego sięgnąć. Oczywiście jeśli ktoś tego zwiastunu nie widział, to link znajduje się w opisie i przy okazji leci to aktualnie w tle. W każdym razie, jako że tak się składa, że posiadam jakieś kilkaset godzin w całej serii Monster Hunter, to przychodzę z tym filmem do wszystkich osób, które wahają się nad jakim Monster Hunterem się pochylić, żeby troszkę rozwiać wątpliwości. Więc możemy zaczynać. Zacznijmy od najważniejszej rzeczy, mianowicie od opcji, które w ogóle stoją przed potencjalnym graczem Monster Huntera. Ograniczyłem ten wybór do trzech pozycji, ponieważ wydają mi się one najbardziej odpowiednie. I tutaj spokojnie, niezależnie od jakiej części rozpoczniecie swoją przygodę w Monster Hunter, to nie są one powiązane fabularnie ze sobą, a nawet jeśli byłyby, to fabuła nie odgrywa tak wielkiej roli, żeby wpływało to w ogóle na rozgrywkę. Przejdźmy do konkretów. Konkretne tytuły, którymi powinniście się zainteresować jako potencjalny nabywca Monster Huntera. Na pierwszej pozycji znajduje się Monster Hunter World, na drugiej Monster Hunter Rise, na trzeciej zaś pozycji znajduje się Monster Hunter Wild, który ma dopiero wyjść. I jako że na tą trzecią pozycję trzeba czekać co najmniej rok, to odpuścimy ją sobie w tej analizie, po który tytuł warto sięgnąć. Zacznijmy od rzeczy najmniej ważnej, chociaż tutaj pewnie parę osób pokłóciłoby się ze mną, w końcu jesteśmy w Polsce. Mowa tutaj oczywiście o cenie i pod uwagę wziąłem ceny, które są dostępne na Steamie oraz na G dwa A. I tak jak jesteście w stanie zobaczyć to na przedstawionym obrazku, w przypadku obu tytułów nie będziemy musieli się wykosztować jakoś bardzo. A same różnice cenowe między tymi tytułami nie są na tyle duże, żeby faktycznie to wpływało na decyzję zakupową. Chociaż oczywiście na to musicie odpowiedzieć sobie sami. W każdym razie dla osób, które puściły sobie po prostu ten materiał w tle, World z dodatkiem na Steamie kosztuje około osiemdziesiąt złotych, Rise z dodatkiem kosztuje około sto trzydzieści złotych. Na G dwa A różnica jest jeszcze mniejsza, ponieważ w przypadku Worlda jest to siedemdziesiąt złotych, a Rise'a sto złotych. Zanim jeszcze przejdziemy do następnego punktu, muszę zaznaczyć, że tylko i wyłącznie Monster Hunter Rise jest dostępny w subskrypcji Game Pass, więc w momencie, w którym tą subskrypcję macie, możecie przetestować ten tytuł za darmo. Jednym z najważniejszych aspektów tytułów z serii Monster Hunter jest ich przystępność, no bo po pierwsze jesteśmy w Polsce, a to jest jakaś japońszczyzna, po drugie, mimo wszystko nie są to po prostu najłatwiejsze gry i no trzeba przyznać, że są toporne. Trudno tutaj byłoby polegać na jakichś obiektywnych danych, więc będę musiał wyciągnąć całą swoją wiedzę i doświadczenie na temat Monster Huntera i sporządzić opinię. I niestety nie jest to takie proste, jak mogłoby się wydawać. Przejdźmy do szczegółów.
Jeśli chodzi o jakąkolwiek mechanikę, którą będziecie w stanie doświadczyć w jakimkolwiek z tych tytułów, to punkt tutaj w ogóle na ślepo idzie do Rise'a. Gra jest szybsza, prostsza, właśnie bardziej przystępna po prostu. Nie spotkacie tutaj mechaniki, która będzie jakąś wielką ścianą nie do pokonania, bo będziecie musieli zbierać warzywa przez pół godziny. Jedynym aspektem Rise'a, który powoduje jakiekolwiek moje zawahanie, jest jego japońskość, czy też jego azjatyckość. Po prostu rozumiem, że może być to swego rodzaju szok kulturowy w momencie, w którym zobaczymy kolejną rzecz z Azji, w momencie, w którym z tą kulturą nie jesteśmy zapoznani. Oczywiście automatów na majtki nie oczekujcie, ale będą gotujące koty. W końcu najwyraźniej to definiuje kulturę Azji. Mimo wszystko jednak, nawet mając to na uwadze, Rise po prostu jest o wiele bardziej przystępną grą. Zarówno Monster Hunter Rise, jak i World posiadają tryb online, w który jak najbardziej możemy grać w ramach kooperacji ze swoimi znajomymi. No i jeśli chodzi o aspekty multiplayer tych tytułów, to stoją one na tym samym poziomie. Jeśli mamy trójkę znajomych, możemy z chęcią popolować wspólnie sobie na jakiegoś potworka. Ale chciałbym się tutaj skupić nie na naszych konkretnych znajomych, których namówimy na to, żeby zagrali z nami w Monster Hunter, tylko na osobach, które grają w niego tak po prostu. Na przykład w tym konkretnym momencie. I oczywiście ktoś może podnieść rękę, że to przecież nie fair, bo Monster Hunter World wyszedł w dwa tysiące osiemnastym roku, a Monster Hunter Rise w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. No ale musimy zaznaczyć to, że w momencie, w którym ktoś będzie podnosić Monster Huntera po raz pierwszy w tym roku, to nie będzie miało to dla niego znaczenia, czy gra jest z tego, czy z tamtego roku. To, czy community żyje, to będzie dla niego ważne. Potrzebne dane oczywiście będziemy czerpać ze Steama. No i już po wejściu w centrum społeczności wszystko staje się jasne. W przypadku Monster Hunter World jest to około stu tysięcy graczy, którzy grają w niego aktualnie. Za to w przypadku Monster Hunter Rise są to tylko i wyłącznie dwadzieścia dwa tysiące osób. I oczywiście, tak jak wspominałem, trzeba mieć na uwadze to, że Monster Hunter Rise jest dostępny w subskrypcji Game Pass. Tylko że ilość graczy aktualna na Steamie jest pięciokrotnie większa w przypadku Worlda. Myślę więc, że można śmiało stwierdzić, że World do tej pory ma po prostu trochę większe community. Czy też pięciokrotnie większe community. To jak ważny jest dla was aspekt community mimo wszystko w singlowej gierce, to będziecie musieli sobie na to pytanie odpowiedzieć sami. Prosiłbym was przede wszystkim o to, żebyście wyciągnęli z tego punktu coś więcej niż tylko suche dane. W momencie, w którym słyszymy, że w pięcioletniej grze jest pięciokrotnie większe community niż w przypadku dwuletniej gry, to jakieś wnioski nasuwają się same. Następnym aspektem tych tytułów, który chciałbym poruszyć, jest sama ilość kontentu, który prezentują właśnie te tytuły. I tutaj oczywiście ponownie będziecie musieli sobie sami odpowiedzieć, czego szukacie, czy przygody na czterysta godzin, czy może na sto sześćdziesiąt godzin. Dane, które oczywiście podałem, nie były przypadkowe, no ale musimy się mimo wszystko skupić na zakładce Main Story, a nie Completionist. I tutaj muszę powiedzieć ze swojego doświadczenia, że w przypadku tej zakładki, w przypadku Monster Hunterów musimy dodać jakieś dwadzieścia godzin.
Więc sumarycznie otrzymaliśmy sześćdziesiąt siedem i pół godziny w przypadku Monster Hunter World oraz czterdzieści jeden i pół godziny w przypadku Monster Hunter Rise. Oczywiście miejcie na uwadze to, że w momencie, w którym wciągniecie się w te tytuły, to możecie w tej grze spędzić z dwieście czy trzysta godzin, zwłaszcza w momencie, w którym wliczymy do tego jeszcze dodatki. Tutaj chciałbym przejść do ostatniego podpunktu. Nazwałem go sobie Monster Hunterowość. I tutaj w tym miejscu ponownie nie będziemy polegać na obiektywnych danych, no bo trudno w momencie, w którym kategorię ja sobie sam wymyśliłem, ale przypisuję tutaj w zasadzie wszystkie aspekty tych tytułów, które sprawiają, że one są Monster Hunterem. Wszystkie aspekty, które sprawiają, że czuć duszę Monster Huntera w tych tytułach. No i dla mnie pod tym względem wybór jest oczywisty. Monster Hunter World jest po prostu Monster Hunterem, pod każdym jednym względem. Niezależnie, czy to będzie walka z wielkimi, pięknymi stworzeniami, czy to będzie super kooperacja, czy może toporność, którą mimo wszystko Monster Hunter emanuje w taki dobry, swojski sposób. Pod wieloma względami Monster Hunter Rise wydaje się poboczną historią, wydaje się być tą grą, która była robiona tylko i wyłącznie na Switcha, ale stwierdzili, że przeportują ją na peceta, no bo przecież tak czy siak gracze pecetowi kupią. I dlatego też przechodząc Monster Hunter Rise miałem wrażenie przez większość czasu, że gram w grę mobilną, że gram w troszkę gorszy, troszkę wybrakowany produkt. I nie twierdzę oczywiście, że Rise to jest jakiś okropny, zły tytuł. Absolutnie nie. Pewnie też jest super, jeśli się ma zjebany gust. Nie no, ale już tak nie żartując. Jest to też bardzo dobry tytuł, tylko że w momencie, w którym szukacie czegoś, co pokaże wam esencję Monster Huntera jeszcze przed Monster Hunter Wilds, to mimo wszystko, mimo tego, że nie jesteśmy pewni, czym będzie Monster Hunter Wilds, to jestem przekonany, że temu nowemu Monster Hunterowi będzie bliżej do Worlda, a nie do Rise'a. Więc z ręką na sercu, absolutnie nieobiektywnie, więc nie musicie się tym też jakoś bardzo sugerować, tylko polegając na tym, co ja doświadczyłem w ramach tej serii. Polecam wam ten bardziej pecetowy tytuł Monster Hunter World. Jeśli zaś chodzi o podsumowanie, więc tutaj staramy się być obiektywni, niezależnie od tytułu, po jaki sięgniecie na bazie tych informacji, które zostały przedstawione w tym filmie, myślę, że to, co przede wszystkim powinniście wyciągnąć z tego filmu, że obie gry to są gry, którym warto dać szansę. I myślę, że niezależnie od waszego wyboru będziecie się bawić dobrze w obu przypadkach. No i tego wam właśnie życzę. Udanego polowania. To było Gniazdo Nostalgii. Do zobaczenia w każdy wtorek i w piątek o godzinie siedemnastej. Zium.